Jaka była, czy kim była, skąd pochodziła? Była Norweżką, była córką pochodzącą z bardzo dobrej rodziny, bo jej ojciec był bardzo znanym, świetnie zarabiającym i bardzo zdolnym lekarzem. Rodzina żyła na bardzo wysokim poziomie, w ogromnej willi. Zresztą w tej willi znajduje się dzisiaj muzeum poświęcone kobietom, walce kobiet o wolność i niezależność, które otworzyła osobiście królowa Norwegii. Jeżeli chodzi o Dagny, bardzo zdolna, utalentowana muzycznie, utalentowana literacko. Odebrała bardzo staranne wykształcenie. Mówiła dobrze 5 językami. Po małżeństwie z Przybyszewskim doszedł język szósty, polski. Ojciec wysłał ją do jednej z najlepszych szkół, o ile nie najlepszej szkoły dla panien w tym rejonie Europy, w Erfurcie, którą skończyła po 2 latach z wyróżnieniem. Miała maniery ogromnej, wielkiej damy, grande dame nazywano ją. Nazywano ją również królową norweskich fiordów, księżniczką śniegu.